Jeśli lubisz gorące, chrupiące kąski, to lepiej nigdzie nie odchodź. Nuggetsy z airfryera bez smażenia, ale z pełną chrupkością. Te nuggetsy robimy trochę inaczej, bo nie standardowa panierka, ale płatki kukurydziane. Więc ja tutaj na początku wsypałam je do miseczki i próbowałam tak ugniatać pałką, ale drugi sposób jest lepszy, kiedy przesypujemy te płatki na przykład do reklamówki i rozgniatamy wtedy tą pałką, ewentualnie tłuczkiem, czy czym tam chcemy. Po prostu je tak troszkę popukać. Ewentualnie jeszcze taki <laughs> bardziej nowoczesny sposób, to można je po prostu zrobić jakimś robotem. Gdy już mamy ogarniętą sprawę i pokruszone płatki, zabieramy się za nasze nuggetsy. Więc pierwsze co to przyprawiamy je, trochę soli, pieprzu i oczywiście mieszu, mieszu. Następny etap to oczywiście do naszego mięsa z przyprawami dodajemy jajko i wtedy wszystko razem z tymi przyprawami i jajkiem mieszamy i obtaczamy w naszych pokruszonych płatkach. Przepis na te nuggetsy jest bardzo prosty i naprawdę nie wymaga dużo pracy, ale za to jak smakują i uprzedzam, chrupią jak szalone. No i tutaj, gdy już uporaliśmy się z naszą panierką, z naszym jajem, poobtaczaliśmy, one tak fajnie wychodzą, bo te moje płatki nie są tak do końca pokruszone, tak bardzo drobno, więc te kawałki płatków kukurydzianych zostają jako ta panierka i one wtedy nadają właśnie takiej chrupkości tym nuggetsom. Dzisiaj aż tak dużo leżenia nie będzie, bo nuggetsy wstawiamy na jakieś piętnaście dwadzieścia minut, ale zawsze przez te piętnaście dwadzieścia minut można sobie odpocząć, więc nuggetsy hopaj siup do frajera, dwieście stopni piętnaście minut, a my odpoczywamy. Tutaj nasze nuggetsy już się pięknie upiekły, nabrały właśnie tej chrupkości. Mm, powiem Wam, jak one pachną. Mm, pycha. Tutaj jak kto woli, podajemy je z keczupem, majonezem, sosem czosnkowym, czy co kto woli. Chociaż przyznam Wam się, że tutaj sosu czosnkowego też nie pominęłam. Nasze nuggetsy w płatkach kukurydzianych już pięknie złocą się na talerzu. Ten zapach mnie już do nich ciągnie, więc ja mykam. Oczywiście komentujcie, zasubskrybujcie i dajcie znać, jak Wam poszło.